Cześć! Tu Michał z DrumCenter. Jesteś początkującym perkusistą, więc pewnie nie jest Ci obcy dylemat, jakie pałki wybrać.
Jakie pałki wybrać?
Jakie pałki wybrać?
Wchodzisz na stronę internetową sklepu perkusyjnego, a tam różne rozmiary, długości, oznaczenia. Ciężko się połapać. Nagrywam ten materiał, by nieco uprościć sprawę. Na potrzeby tego filmiku wybrałem cztery modele 5A, 5B, 7A oraz 2B. Te oznaczenia są uniwersalne i znajdziecie je również w ofercie innych firm. Rozpoczynamy modelem 5A. Pałeczki o oznaczeniu 5A są bardzo uniwersalne i stały się standardem wśród perkusistów. Następnym w zestawieniu jest model 5B. Są one trochę grubsze od pałeczek 5A, dlatego nadadzą się dla osób, które mają troszkę większe dłonie lub chcą grać cięższą muzykę. Jeżeli przetestowaliście modele 5A i 5B i są one dla Was za cienkie, to odpowiedzią może być model 2B. Najgrubsze i najcięższe pałeczki z tego zestawienia. Na koniec zostawiłem pałeczki o oznaczeniu 7A. Jest to najmniejszy model z szereg wymienionych, posiadający najmniejszą średnicę i nada się dla osób o małych dłoniach oraz do lżejszych gatunków muzycznych. Reasumując, na początek Waszej drogi z perkusją zwróćcie uwagę na cztery modele, które wymieniłem. Wybierzcie ten, który najlepiej leży Wam w dłoni i którym najwygodniej się gra. Po jakimś czasie, gdy nabierzecie doświadczenia z instrumentem, możecie zacząć eksperymentować w doborze pałek. To wszystko na dziś. Dzięki i do zobaczenia w następnych materiałach. Strzała!